Michał Szczerba, Dariusz Joński. Dzień dobry panowie, witam w Onet Rano.
Dzień dobry.
Spodziewacie się, że dzisiaj będzie sądny dzień dla Prawa i Sprawiedliwości, czy raczej kapiszon, bo P K W po raz kolejny albo może nie podjąć decyzji, albo może podjąć taką decyzję, że w zasadzie wszystko było ok, bo bardzo trudno jest wykazać nieprawidłowości.
Znaczy, trzeba wykazać nieprawidłowości na kwotę dokładnie trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych w przypadku PiSu, aby, aby tak, aby nie przyjąć sprawozdania finansowego e, PiSu.
Czyli jeden procent, jeden procent kosztów kampanii.
Z posłem Szczerbą wyliczyliśmy tylko w czasie kampanii, czyli od momentu zarejestrowania Komitetu PiSu dziesiątego sierpnia do piętnastego października na kwotę dwudziestu trzech milionów.
Co to są, co to są, co to są za pieniądze, jak ta kwota została, waszym zdaniem, jak została wyliczona?
trzysta dziewięćdziesiąt czterysta osiemdziesiąt cztery złotych. To są, to są realne wydatki, które zostały wydane na agitację wyborczą. W tym jest Fundusz Sprawiedliwości, w tym jest Państwowy Instytut Badawczy N A S K, w tym jest Rządowe Centrum Legislacji, w tym jest Ministerstwo Rodziny, ale również są liczne faktury firmy B E R M, które były płacone ze źródeł, którymi były spółki Skarbu Państwa czy fundacje spółek Skarbu Państwa. Nie od wczoraj mamy nowy fakt. Dariusz to potwierdzi, mianowicie właściciel spółki B E R M potwierdza te wszystkie okoliczności. Dostawał pieniądze ze spółek Skarbu Państwa, dostawał pieniądze i przelewy z K G H M u, z fundacji K G H M u i z tego produkował materiały wyborcze, między innymi Sasina.
Panowie, tylko że logika prac P K W jest nieco inna i na przykład z tego, co słychać, P K W nie może uznać wydatków czy też transferów środków z Funduszy Sprawiedliwości, jak zwał, tak zwał, do różnych osób, które brały udział w procesie kampanijnym czy wyborczym, no bo to jest okres, bada tylko okres formalnie rozpoczętej kampanii wyborczej, a te transfery były wcześniej.
No ale szanowny panie redaktorze, mamy od wczoraj nową sytuację, o której powiedział poseł Szczerba. Mamy człowieka, który był byłym prezesem spółki, która robiła kubki, robiła gadżety dla Sasina. Na tych gadżetach było napisane sfinansowane z Komitetu Wyborczego PiS, a faktura szła na K G H M. I on mówi, że tak, no dla niego to było obojętne, co on tam drukuje, co on robi, ale za to pan płacił, my wszyscy płaciliśmy, a pan Sasin rozdawał te kubki i długopisy. No to, to, to jest po prostu złodziejstwo.
Tak, bo panie redaktorze, jakby są, są dwa, dwa systemy. Jeden system to jest taki, że mamy domniemanie, że uprawnione i absolutnie pewne, że na piknikach osiemset plus, poprzez przekazywanie czeków, a udowodniliśmy, że tych, tych sprzętów przekazano ponad dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca.
Tylko w okresie między, i my tylko z posłem Jońskim liczymy okres między dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli dniem utworzenia Komitetu Wyborczego PiS, a piętnastego październikiem.
Pełna zgoda. Tylko wie pan, wiedzą panowie, na czym polega problem?
Ale nie, bo są, są wydatki, które mogą być dyskutowalne pod tytułem Fundusz Sprawiedliwości, czek, wóz strażacki, piknik, wystąpienie Kaczyńskiego na scenie, który, który mówi...
No właśnie, jak przeliczyć wartość wozu strażackiego na siłę poparcia dla jakiegoś kandydata z konkretnego okręgu wyborczego?
Ale my mówimy w tej chwili o nowym fakcie. To jest, to jest milion, mi, milion dwieście tysięcy złotych faktur na produkcję materiałów wyborczych PiS. To są konkretne materiały, które były na których znajdowało się oznaczenie sfinansowane przez komitet, ale finansowanie nie pochodziło z komitetu, tylko pochodziło na między innymi ze spółek Skarbu Państwa.
Dobrze, teraz pan pyta o Fundusz Sprawiedliwości. Politycy PiSu potraktowali Fundusz Sprawiedliwości jak fundusz wyborczy PiSu. Wyliczyliśmy dokładnie kwotę dwadzieścia jeden milionów złotych, które wydano w czasie kampanii wyborczej. Pokazaliśmy, na czym polegał proceder. Proceder polegał na tym, że samorządowiec dzwonił do Ministerstwa Sprawiedliwości i mówił, kiedy będzie przekazywany ten sprzęt, nie wiem, lodówka, pralka czy ten samochód. Następnie w gabinecie politycznym podejmowano decyzję i minister Ziobro podejmował decyzję, który z kandydatów PiSu, suwerennej Polski, ten krąg osób był zamknięty. Tylko kandydaci PiSu. Kto tam pojedzie i wręczy albo ten samochód, albo czek. I jechał i to wręczał.
Mhm.
Wie pan, to jest elementarne wyprowadzanie publicznych pieniędzy na kampanię wyborczą.
Jeszcze jedno, jedna rzecz, panie Darku.
Tylko, tylko że proceduralnie jest to bardzo trudne do stwierdzenia, jest to trudne do stwierdzenia, jak, jaki procent wartości wozu strażackiego miał wpływ na to, że ktoś został, dostał dodatkowe głosy w swoim
Nie, nie, właśnie nie, to jest, to jest bardzo proste. Nie, nie, panie
Chodzi o całą
okręgu
redaktorze, tak.
procedurę.
wyborczym. Ta, ale ja, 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 nie, ja nie mówię, że to jest moje zdanie, tylko staram się zrozumieć, staram się zrozumieć logikę sędziów, którzy podejmują decyzje, bo takie głosy słyszymy z P K W.
Znaczy, tak, ja, ja nie mówię, panie redaktorze, teraz my na kampusie Polska, Polska Przyszłości. Dobrze. Ujawniliśmy, panie redaktorze, całą procedurę. To nie było tak, że to było jakieś działanie ad hoc pod tytułem dobra, to jest tutaj, kandydujesz w tym okręgu, to jedź, zawieź czek na sto tysięcy złotych. Nie. W tym to stworzono całą procedurę, że to gabinet polityczny, czyli minister, czyli szef partii politycznej wyznacza, kto ma wręczać e, w czasie kampanii wyborczej e, materiały, które można uznać za, za agitację wyborczą, a na pewno za ekspozycję kandydata. I wśród tych kandydatów, to jest istotne, Darek, e, pojawiają się nie tylko wiceministrowie Ziobry, nie tylko posłowie Ziobry, pojawiają się kandydaci, na przykład Dariusz Matecki, który nie pełnił żadnej funkcji publicznej, jeśli chodzi o rząd czy Sejm, był jedną z osób, która wręczała te czeki, która pojawiała się w swoim i tylko wyłącznie w swoim okręgu wyborczym, wręczając te korzyści
Tak, nie był posłem.
A czy te nowe materiały
e, społeczności lokalnej.
Ja bym chciał zwrócić na jedną rzecz uwagę. Ostatnio Państwowa Komisja Wyborcza odroczyła decyzję, między innymi wnioskując do NASK-u, do instytucji państwowej, żeby przedstawiła dokumenty. My z posłem Szczerbą dokładnie policzyliśmy, ile wydano na kampanię PiSu, mówiąc wprost, na monitoring PiSu, polityków i tak dalej.
na monitoring, na monitoring polityków PiSu w obszarze
Tak. Partii PiSu, polityków PiSu i
Internet.
internetu?
internetu. Otóż od dziesiątego sierpnia do piętnastego października pięćset trzydzieści dziewięć tysięcy.
To robił NASK, tak?
To jest dużo więcej niż trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy. Mówimy tylko o jednej instytucji. To samo poprosili o Rządowe Centrum Legislacji i
Tak.
Tam byli ludzie
tutaj Rządowe Centrum Legislacji
Tam,
zatrudnieni, którzy mieli pracować
przekazało dokładne
tam, tam było, panie
wyłącznie
informacje. Dokładnie.
redaktorze, było siedem osób, siedem osób, których wyników pracy w Rządowym Centrum Legislacji nie widać, ale widać ich pracę, te siedem etatów, te siedem osób zatrudnionych w kampanii Krzysztofa Szczuckiego.
na rzecz prowadzenia kampanii.
I jeszcze tylko dodatkowy element, nowy, o którym wcześniej nie mówiłem, my to wczoraj, przedwczoraj ujawniliśmy, to jest kwestia Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Wszyscy teraz szukają Michała K., gdzie jest prezes tej instytucji.
No właśnie, zaraz do tego przejdziemy.
Okazało się, że również, i to potwierdził nam N I K, W dwa tysiące dwudziestym trzecim po raz pierwszy Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, która nie ma żadnych kompetencji w zakresie promowania swojej działalności, zaczęła produkować gadżety wyborcze w dwóch firmach. Jedna wrocławska, druga wrocławska. Michał K., pamiętajmy, nie był tylko urzędnikiem i prawą ręką Morawieckiego, był również kandydatem PiS z ostatniego miejsca w okręgu ostrołęcko-siedleckim i te pieniądze, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy zostało wydane, gadżetów jak nie było, tak nie ma.
Jedno pytanie, czy te nowe materiały, o których pań, panowie wspomnieliście, te faktury wystawiane na K G H M, one, czy dysponuje tymi dokumentami P K W?
Tak, wszystko zostało przeze mnie dwukrotnie złożone. Ostatni raz czternastego, czternastego sierpnia, więc dysponuję całym kompletem materiałów. To są faktury na milion dwieście tysięcy złotych. Również są faktury z czasów kampanii wyborczej, kiedy Ministerstwo Rodziny podpisywało umowę na przykład na promocję działań ministerstwa w internecie. Umowa jest z sierpnia, promocja odbywa się we wrześniu i jest jedno powiedziane. Ma być odbywać się ta promocja internetowa tylko w okręgu Marleny Maląg. osiemdziesiąt tysięcy to jest faktura, którą mamy.
Do tej, do tej pory, chcę tylko powiedzieć tak, do tej pory wszystkie dokumenty zostały przedłożone, ale od wczoraj jeszcze mamy tego właśnie chyba świadka takiego kluczowego, który,
Panowie, najbardziej pra...
Koronnego bym go nazwał.
tak, który mówi tak, tak, byłego prezesa spółki, który mówi wprost, tak, robiłem materiały dla PiSu, a wystawiałem faktury na spółki Skarbu Państwa, więc cóż więcej jeszcze Państwowa Komisja Wyborcza potrzebuje, żeby podjąć w tej sprawie decyzję.
Czyli prezesa spółki, który te faktury... Panowie, jak się słucha głosów ludzi, którzy ekspercko patrzą na, na to, co wypływa z komisji, te, te sygnały, które tam się pojawiają i jakimi materiałami prawnymi dysponuje, eksperci spodziewają się, że rzeczywiście dzisiaj będzie decyzja, ale to będzie decyzja dosyć łagodny wymiar kary, bo to nawet nie, to nie będzie odebranie siedemdziesięciu, nie, nie będzie to odebranie siedemdziesięciu pięciu procent, czyli te, ten maksymalny, mhm.
A dlaczego taki jakiś wymiar kary ma być łagodny? Znaczy... Mhm.
jeśli chodzi o zwrot kosztów kampanii i potem tej dwudziestosześciomilionowej corocznej subwencji, tylko to będą trzy cztery miliony i w efekcie będzie taki scenariusz, że no, wy będziecie postrzegani jako mało skuteczni, a opozycja będzie mówiła, że rząd chce ją zagłodzić. Więc politycznie to będzie porażka.
Wie pan co, mnie się wydaje, że zrobiliśmy wszystko przez ten czas, żeby pokazać i przedstawić dowody. A Państwowa Komisja Wyborcza już raz zachowała się bardzo, bardzo e, no bym powiedział, e, e, bardzo
Ostrożnościowo.
Zachowawczo?
ostrożnie, bardzo ostrożnie. Być może w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy Morawiecki odbierał im kompetencje i przerzucał na Pocztę Polską, żeby organizowali, organizowali wybory.
No właśnie.
To był ten sam przewodniczący, który jest dzisiaj. E, apelujemy o więcej odwagi. Naprawdę. Tu chodzi o to, żeby wypalić żelazem, gorącym żelazem to złodziejstwo i oszustwo, żeby nikt nigdy więcej nie brał publicznych pieniędzy do kampanii wyborczej.
Wie pan, my, panie redaktorze, zasiadamy teraz z, z posłem Jońskim w Parlamencie Europejskim i Niedaleko od nas siedzi troje posłów Konfederacji. Obok tych posłów Konfederacji w jednej grupie zasiadają e, europosłowie A F D, niemieckiej A F D. I tam jest udowodnione, że ta partia, to środowisko polityczne było zasilane funduszami z Chińskiej Republiki Ludowej i z Federacji Rosyjskiej. Więc jeżeli dzisiaj Państwowa Komisja Wyborcza, no, jak ten Piłat umyje ręce, powie sorry, to nie jest tak, tutaj nie mamy tego w sprawozdaniu, co będziemy kontrolować, Szczerba nieustannie z Jońskim nam dorzucają jakieś materiały, nie jesteśmy od analizy, nie jesteśmy prokuraturą. Za chwilę może się okazać tak naprawdę, jeżeli oni w tej chwili e, tego nie potraktują poważnie, tego, tego alarmu dla demokracji, alarmu, alarmu dla wolnych wyborów, to może za chwilę się okazać, że będą e, również ślepi i głusi na takie finansowanie z krajów trzecich, z krajów autorytarnych, totalitarnych.
Ale to PiS, ale to PiS bije, ale to PiS bije na alarm, mówiąc, że nie potraficie uczciwie wygrywać wyborów. Ja, ja cytuję,
Wygraliśmy.
A to oni wygrali podobno wybory, no może dlatego wygrali.
że chcecie, że chcecie, że chcecie, że chcecie, yy,
Bo... Jeśli chodzi o pierwszy wynik
Nie, wie pan...
że chcecie ich, że chcecie ich zagłodzić.
oczywiście, nie o budowanie koalicji.
A ja sobie przypominam, to też było na kampusie Polska, na którym pokazaliście panowie po raz pierwszy te wyliczenia, kiedy dzisiejszy minister Sławomir Nowak powiedział, będziemy dożynać, Nitras, przepraszam, będziemy dożynać Watahę.
I teraz...
Nie, nie, to nie on powiedział, to chyba powiedział inny minister, ale, ale <laughs> zostawmy.
Mm, to chyba, to chyba inny minister, ale będzie...
Ja bym się chciał skupić jednak na, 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 na tej dotacji i subwencji, bo to jest chyba faktycznie taki, bym powiedział, dzisiaj kluczowy dzień, bo wielu ludzi chyba czeka na tą decyzję Państwowej Komisji Wyborczej, żeby jednak przeciąć tą dyskusję.
Tak.
Pamiętajmy, że ta, ta decyzja powinna już być podjęta w połowie lipca. Po raz pierwszy jest dwukrotnie przekładana i mam nadzieję, że już nie będzie po raz kolejny, tylko że dzisiaj faktycznie pójdzie jasny sygnał do wszystkich. Nie ma zgody na finansowanie swoich kampanii nielegalnie z różnych spółek Skarbu Państwa, z ministerstw, a tutaj są dowody. Wszystkie dowody leżą na stole i trzeba podjąć decyzję. I mamy nadzieję, że będą na tyle odważni, że podejmą.
I to, I to nie są dowody tylko europosłów, to są dowody, które są przedstawiane przez instytucje publiczne. Pod tymi dokumentami są podpisani ministrowie, dyrektorzy generalni, szefowie tych, tych instytucji. I to jest po prostu niebywałe. Znaczy, że, że ktoś ma jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, że ta kampania była równa, uczciwa i że środki, które e, e, są przedstawione w, w sprawozdaniu finansowym, są zafałszowane, ponieważ e, źródła finansowania i ich nielegalne pochodzenie było o wiele, o wiele większe.
Jeśli, tak jak pan mówi, będzie to symboliczna decyzja, to to by oznaczało, że kampanie wyborcze można prowadzić jak się chce. Będzie wolna amerykanka. Każdy będzie robił co chciał i mógł być finansowany przez kogokolwiek, kto tylko przyjdzie z pieniędzmi i położy na stole, albo sobie weźmie z jakiejś spółki. Dlatego tak ważna jest ta decyzja, żeby nigdy więcej takich kampanii nie było, gdzie politycy, no akurat tutaj partii PiSu konkretnie, brali wielkimi garściami z, z, no, z wszystkich miejsc, gdzie były publiczne pieniądze, mówiąc wprost.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem, panów zdaniem P K W nie ma innego wyjścia niż obciąć siedemdziesiąt pięć procent dotacji, zwrotu i subwencji.
My nie jesteśmy, my, my nie stosujemy żadnego, żadnej presji, my po prostu przedstawiamy twarde fakty, materiały, dokumenty. Oni podejmą decyzję na własną odpowiedzialność. I to nie jest też tak, że, że każdy członek, i chciałbym zaapelować o to, że każdy członek Państwowej Komisji Wyborczej wybrany przez Sejm, Jest odpowiedzialny przed ustawą, jest odpowiedzialny przed prawem. To nie jest tak, że jakiś prawnik z Krajowego Biura Wyborczego przyniesie jakąś rekomendację, a to zróbmy tak, a zróbmy tak. Jak to urzędnicy lubią, lubią półśrodki. Nie, w tej sprawie trzeba powiedzieć, nie ma zgody na złodziejstwo w kampanii wyborczej. Nie ma zgody na to, żeby Fundacja K G H M robiła przelew ćwierć miliona złotych na firmę B E R M. Mówimy dokładnie firma B E R M, właściciel Jabłoński wczoraj się otworzył e, i te pieniądze, te ćwierć miliona, później umowa sponsoringowa e, na pół miliona. Wydarzenie się dzieje szesnastego siedemnastego września w Wiśle, dwudziestego szóstego września, dziesięć dni pod, podpisują umowę na pół miliona złotych. Firma B E R M znowu dostaje przelew pół miliona złotych i to wszystko, i to wszystko idzie, panie redaktorze, na, na
Panowie, o dziesiątej, o dziesiątej trzydzieści
Krótko mówiąc, do, domagamy się po prostu takiej elementarnej uczciwości.
kampanię.
O dziesiątej trzydzieści rozpoczyna się posiedzenie komisji. Wcześniej ma być oświadczenie prawdopodobnie jej przewodniczącego i spodziewamy się, że to nie będzie krótkie posiedzenie, więc pewnie w drugiej połowie dnia zobaczymy.
No, wie pan,
Niech to trwa nawet dzisiaj parę godzin. Nikt nie mówi, że to ma być krótko, ale niech podejmą w końcu decyzję i niech przetną te spekulacje.
w mojej opinii to się nie musi dzisiaj skończyć.
E, dlatego, że wszyscy oczekują po prostu elementarnej sprawiedliwości, uczciwości w kampanii wyborczej.
Ja, ja te materiały, to jest pięć tysięcy stron, które złożyłem w P K W, czytałem też przez kilka dni i analizowałem, więc nie wyobrażam sobie, że ktoś dzisiaj przyjdzie na dziesiątą trzydzieści, dostanie komplet materiałów i powie, ok, to jest ok, a to nie jest ok. To trzeba się z tym zapoznać, trzeba to przeanalizować i trzeba podjąć decyzję, odpowiedzialną decyzję. To nie jest y, czas na półśrodki.
Ta historia ma bardzo wielu mm, różnej maści bohaterów. Jednym z takich czarnych bohaterów czy antybohaterów jest wspomniany już pan Michał K., były szef Rządowej Agencji.
Już chyba wie pan co, od momentu, kiedy policja upubliczniła jego wizer...
Wysłała list gończy, ale to pan powiedział, to pan powiedział Michał, Michał K., więc ja wolałem być... Wiadomo, chodzi o pana Kuczmierowskiego, bo jest, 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 jest poszukiwany, w związku z tym to nazwisko jest publiczne.
Ja wiem, no tak, chodzi o pana jest poszukiwany na...
I ciekawe jest to, że jest poszukiwany, a jednocześnie udziela wywiadu jednemu z dziennikarzy i to może nie, jakiś, nie jakiemuś super sprawnemu, czyli krótko mówiąc, bo można go namierzyć. A on mówi zresztą też, że się nie ukrywa, że nie ucieka przed wymiarem sprawiedliwości.
Ale organy, organy ścigania, organy ścigania chyba mówią, że są, są blisko namierzenia pana Michała K. No wiadomo, gdzie, gdzie udzielił tego wywiadu u zaprzyjaźnionych mediów pisowskich. Natomiast oczywiście musi odpowiedzieć za ten ogromny skok na kasę w...
Ale mówi, ja chcę odpowiedzieć, ja chcę odpowiedzieć, tylko chcę
Nie, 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 panie nie,
Nie, nie, nie, nie,
listu
nie.
momencik, momencik.
żelaznego i gwarancji.
Powiedzmy, powiedzmy o co chodzi.
Nie, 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 nie.
Chodzi o to, że ta instytucja bez przetargu dała zarobić jednemu człowiekowi, e, który był związany z ówczesną władzą, z PiS-em i z prezydentem Dudą, i z Morawieckim. Oni się nim chwalili, z nim się spotykali, z nim robili zdjęcia i on zrobił deal. Sprzedawał koszulki, nagle zaczął sprzedawać agregaty prądotwórcze i zarobił na tym prawie ćwierć miliarda złotych. To, że pan Michał K. ucieka, to nie jest przypadek. Wie, co go, wie, co go spotka, bo e, bezkarność skończyła się piętnastego października i zostanie doprowadzony przed sąd i zostanie surowo ukarany.
Znaczy, znaczy, znaczy naprawdę musimy, ma, musimy naprawdę tą fałszywą, kłamliwą, obrzydliwą narrację pisowską jednak tutaj y, odkłamać. To nie jest tak, że Michał K., Michał Kuczmierowski wyjechał na wakacje. On od wielu tygodni, od wielu miesięcy, od wielu miesięcy nie jest dostępny dla organów ścigania i nie jest dostępny również dla Powiem to wprost, Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Bo szuka pracy, nawet tak mówię.
To jest przedziwne, bo dla dziennikarzy jest dostępny.
E, e, jego dyrektorki, e, które odpowiedzialne za zakupy, te właśnie nielegalne, przestępcze zakupy, gdzie, prze, gdzie przepłacano, przepłacano kilkukrotnie za chińskie agregaty prądotwórcze, niech pan sobie wyobrazi, mógł dostać e, żołnierz ukraiński jeden agregator, e, mógł dostać pięć agregatorów, a dostał jeden, dlatego że, e, że właściciel marki koszulkowej musiał na tym zarobić i pewnie się dzielił i dlatego Paweł Esz też nie jest w Polsce, bo przecież on też nie jest osiągalny dla organów ścigania i dla C B A.
Na podstawie zeznań których postawiono zarzuty.
Oni się po prostu boją, że oni w pewnym momencie pękną, że Michał K. pęknie, że Paweł Esz pęknie i zaczną obciążać, tak jak Jabłoński dzisiaj z Bermu mówi jak było, tak oni mogą obciążać Morawieckiego, Kaczyńskiego, innych swoich e, mocodawców.
Ale jak, ale jak szukamy, gdzie jest pan Michał K., to myślę, że jedna osoba w Polsce wie, gdzie jest pan Michał Kuczmierowski. Otóż jest to Mateusz Morawiecki, jego promotor, jego, jego szef, ten, który go broni do samego końca i twierdzi, że jest niewinny. I jestem przekonany, że jest w stałym kontakcie, więc apeluję do pana Mateusza Morawieckiego, niech pan powie, niech pan pomoże policji po prostu. Niech pan zadzwoni pod ten numer telefonu i powie, gdzie jest pan Michał K.
No, mam takie wrażenie, że to być może wcale nie jest takie polityczne polowanie na Michała Kuczmierowskiego, tylko na Mateusza Morawieckiego.
Nie, to nie jest polowanie.
Polowanie?
Wie pan, nie, to, to nie chodzi o polowanie.
Nie.
Tu chodzi o to, że obiecaliśmy, że będzie uczciwiej. Obiecaliśmy, że będą rozliczeni. Krok po kroku, step by step. Każdy. I to, że Mateusz Morawiecki akceptował takie złodziejstwo e, i, i takie oszustwo, no to trzeba było myśleć przed, a nie po. Teraz to już trochę za późno.
Znaczy, ja, ja, powiem bardzo, ja powiem bardzo wprost. Znaczy, wydatki Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, która została ustanowiona po to, żeby w sytuacji na przykład zagrożenia wojennego, w sytuacji wojny, w sytuacji y, klęski y, żywiołowej uruchomić zasoby medyczne, techniczne, żywnościowe, tak, strategiczne rezerwy.
Sytuacja krytyczna. Strategiczne rezerwy.
I jeszcze co, co ciekawe, ustawa przewiduje, że te zakupy były dokonywane w sprawie, sposób niejawny. Czyli my jako posłowie jeszcze na Sejm mieliśmy trudności w uzyskaniu niektórych informacji. Więc taka osoba, która gospodarowała tak naprawdę z wolnej ręki miliardami złotych znika z radaru organów ścigania i służb specjalnych, to co ma do ukrycia? Znaczy, mnie się wydaje po prostu, że Paweł Esz i, i
Przy czym to, przy czym to nie pierwszy taki przypadek, że takie osoby znikają z radarów służb specjalnych, bo mieliśmy pana sędziego Schmidta, teraz mamy pana Kuczmierowskiego. Była, była historia, była historia z panem Danielem Obajtkiem, którego nie
Pan Michał Kuczmierowski, pamiętajmy, nie jest, nie jest
o, on też zniknął
udało się przez miesiące doprowadzić do prokuratury.
Michał Kuczmierowski jest podejrzewany o udział w zorganizowanej grupie przestępczej.
na Węgrzech.
To nie jest przejazd na czerwonym świetle, więc e, on jest harcerzem, słyszę Morawieckiego. To nie jest zabawa w podchody. To jest list gończy i mamy nadzieję, że zostanie skutecznie doprowadzony przed sąd i że zostanie surowo ukarany.
Chyba, że, chyba, że na półtora...
Jeden z panów, chyba pan poseł Joński powiedział, ale pewnie obaj byście pod tym podpisali, że e, obiecaliśmy e, naprawienie praworządności w Polsce. I mamy taką sytuację, że Krzysztof Wesołowski, czyli neosędzia, za sprawą jednego podpisu pana premiera Donalda Tuska zostaje komisarzem do przeprowadzenia wyboru prezesa Izby Cywilnej. W środowisku sędziowskim, prokuratorskim, w środowisku prawniczym zawrzało. To nie tak miało wyglądać.
Czy ja się z tym czuję dobrze? Nie, czuję się fatalnie, czy czuję, czuję się bardzo źle. No ale to pan premier Tusk sam poinformował, że popełniono w kancelarii premiera błąd i to jest poważny błąd.
A za poważne błędy powinna być odpowiedzialność.
Natomiast dlatego uważam, że trzeba podwoić nasze wysiłki, wysiłki rządu, żeby doprowadzić do tego, że w tym momencie, kiedy będzie prezydent, który będzie współpracował z rządem i będzie chciał naprawić wymiar sprawiedliwości, żeby tego typu sytuacje, które i tak są w jakiejś mierze nieuchronne, bo pamiętajmy, że ta Izba Cywilna Sądu Najwyższego już została wcześniej e, przejęta przez, przez neosędzię, e, żeby się nie powtarzało, żeby można było tę sprawę, mówiąc bardzo kolokwialnie, odkręcić i ustawić w taki sposób, żeby nikt nie miał wątpliwości, kto e, stoi na czele danej Izby e, Sądu Najwyższego.
Panie pośle, doskonale wiemy, kto w kancelarii premiera stoi na czele tej komórki, która jest odpowiedzialna za przygotowywanie między innymi tego typu dokumentów dla pana premiera. Jest to skądinąd bardzo sprawny minister, pan Maciej Berek. Czy nie uważa pan, że no to był duży skandal jednak i spektakularna wpadka, tak trzeba powiedzieć, nie powinien podać się do dymisji? Po prostu.
Ale przekazał premierowi, że jest do dyspozycji premiera, natomiast wie pan, nobody is perfect. Nie ma ludzi, którzy się nie mylą.
Ale to nie, ale to nie jest przejazd na czerwonym świetle, panie pośle.
Natomiast, natomiast tak, absolu, absolutnie, ale dlatego, dlatego, premier, dlatego premier wczoraj zabrał głos i powiedział, że to jest błąd.
To jest błąd, nieodwracalny błąd konstytucyjny.
Natomiast ja mogę powiedzieć jedno. Koalicja piętnastego października, Koalicja Obywatelska dokona pełnej zmiany, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Odpowiednie ustawy są szykowane, jeśli wygramy wybory prezydenckie, bo z tym prezydentem nie zmienimy, dlatego że on stoi na straży faktycznie tego zepsutego systemu, który broni polityków PiSu, to zrobimy to. Będzie niezależna prokuratura do końca i będą niezawisłe sądy.
To jest absolutnie, absolutnie natomiast...
Obiecaliśmy i to zrobimy. Tylko do tego jest potrzebna faktycznie, dokończę jedno zdanie, wygrać wybory. I ja uważam, że koalicję piętnastego października stać na jednego kandydata i jedną turę. Uważam osobiście, że Rafał Trzaskowski mógłby wygrać te wybory. E, dlatego też, też się w pełni w, w, w tą kampanię zaangażujemy.
Tylko wie pan, ale wie pan, to czy będzie jeden kandydat, czterech co najmniej podmiotów politycznych, czterech formacji politycznych, jest szalenie, szalenie trudne do przeprowadzenia, tym bardziej, że w ramach tych czterech
Wie pan... Mhm. Ja wiem, ale
Zobaczymy.
podmiotów nie dało się załatwić nawet tak podstawowych rzeczy, jak obiecane w, w ramach stu konkretów, chociażby kwoty wolnej od podatku sześćdziesiąt tysięcy złotych w tej kadencji, w tej kadencji nie, no dobrze, zobaczymy, pan
Będzie w tej kadencji.
w tym roku
otrzymuje, że będzie.
Mówił minister
budżetowym nie będzie, ale...
Nie będzie, nie, jest, wczoraj z dumą pani, pani, pani minister z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt powiedziała zero złotych na kredyt zero procent, a to też był fundamentalny projekt i fundamentalna obietnica.
finansów, że w tej kadencji będzie. Nie, nie, ale momencik, ale jest półtora miliarda w rezerwie, które dzisiaj właśnie rząd będzie decydował, być może zainwestuje właśnie w ten projekty i program mieszkaniowy, więc spokojnie. W budżecie, ale jest w rezerwie. I dzisiaj się rząd nad tym...
Znaczy jest, jest jeszcze dziura Morawieckiego, przecież e, dokładnie wiemy, jak wyglądały wydatki PiSu.
No dzisiaj to już jest dziura Tuska, dwieście osiemdziesiąt dziewięć.
No nie, no to, nie, to, jest, to jest dziura, która, tak powiem, została odziedziczona po tych haniebnych rządach.
Nie, nie, nie.
Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, jakby te kwestie podstawowe, kwestie in vitro, finansowania in vitro, wzięcia odpowiedzialności państwa za ten, za ten obszar, kwestie polityki mieszkaniowej, to wszystko jest realizowane. Znaczy, naprawdę przy tym prezydencie, tak niedojrzałym, tak nieodpowiedzialnym, przecież on na koniec, pod koniec poprzedniej kadencji jeszcze nagrodził tego Kuczmierowskiego Krzyżem Kawalerskim Odrodzenia Polski. No to się po prostu w głowie nie mieści. Człowiek, który dzisiaj się ukrywa, a który być może za chwilę będzie się ukrywał w Pałacu Prezydenckim. Przecież prezydent też jest...
Pan powiedział, panie pośle, nobody's perfect.
Eee, tak, tak. Natomiast e, mówiąc o tym budżecie, to, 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 to chcę powiedzieć jasno. To jest dziura Morawieckiego. Znaczy, bylibyśmy absolutnie w innej sytuacji, gdyby do tego nie doprowadzili.
Dariusz Joński, Dariusz Joński, Michał Szczerba, panowie, bardzo
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
dziękuję za spotkanie w Onet Rano.
Dziękujemy.